Witam serdecznie i zapraszam dzisiaj w trzy miejsca przedwojennej Polski powiązane jednym nazwiskiem, a dokładniej jedną linią rodową Sapiehów. Jesteśmy w Kodniu nad Bugiem, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na wschód od Warszawy i zaledwie trzydzieści pięć kilometrów od Brześcia na Białorusi. W tysiąc pięćset jedenastym roku ulubiony marszałek i przyjaciel króla Zygmunta Starego Jan Sapieha otrzymał nad Bugiem wiele dóbr ziemskich oraz przywilej na założenie miasta Kodeń z prawami magdeburskimi. Dzieło ojca sprawnie kontynuował jego syn Paweł, a później dalsze pokolenie przyczyniało się do rozwoju nie tylko rodowej siedziby. Mocniej w historii rodu zapisał się Mikołaj z przydomkiem Pobożny, który to podstępem wykradł obraz Matki Bożej z papieskiej kaplicy w Watykanie i umieścił docelowo w wybudowanym przez siebie kodeńskim kościele parafialnym. Poprzez liczne cuda świątynia z obrazem Matki Bożej Kodeńskiej i Królowej Podlasia stała się od wieków celem pielgrzymek. Bardzo znaczący rozwój Kodnia nastąpił za czasów Jana Fryderyka Sapiehy z ósmego pokolenia, na, więc na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Niestety czas nie pozwala na zgłębienie historii tego rodu w czasach kodeńskich. Powiem tylko, że zawierucha dziejowa, czyli rozbiory, powstania, pożary, carskie ukazy mocno podcinały skrzydła nie tylko Sapiehom. Za czynny udział mieszkańców Kodnia w powstaniu styczniowym przybyło grobów na miejscowym cmentarzu. Kościół Świętej Anny zamieniono na cerkiew prawosławną, kaplica zamkowa Świętego Ducha stała się magazynem, a nawet stajnią, a sam Kodeń car pozbawił praw miejskich, cudowny obraz zaś ukradkiem wywieziono na ponad pół wieku na Jasną Górę. Jest rok tysiąc osiemset trzydziesty czwarty. Leon Ludwik Sapieha, przedstawiciel z jedenastego pokolenia linii kodeńskiej, mając trzydzieści jeden lat, opuszcza Kodeń i pokonując niewiele ponad trzysta kilometrów ze swym orszakiem i dobytkiem, wprowadza się do Krasiczyna położonego dziesięć kilometrów na zachód od Przemyśla. Pierwsi właściciele i budowniczowie tej pięknej rezydencji zamkowej pomarli, nie pozostawiając po sobie potomków. I od tysiąc sześćset osiemdziesiątego siódmego roku posiadłość przechodziła z jednych rąk bogaczy do drugich, a gdy zamek był w posiadaniu wojewody lubelskiego, było to w tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku, kozacy przy wsparciu Moskali napadli Krasiczyn i jak się można było spodziewać po gościach ze wschodu, co można było ukraść, to ukradli, a resztę zdewastowali, nie oszczędzając nawet murów.
Kolejni właściciele remontowali i modernizowali posiadłość pod kątem własnych potrzeb, ale chyba było krucho z pieniędzmi, bo zamek wystawiono na sprzedaż. I tak oto książę Leon Sapieha, będąc wówczas marszałkiem Galicyjskiego Sejmu Krajowego, stał się panem na włościach krasiczyńskich. Mógł się cieszyć przez osiemnaście lat, bo w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku wybuchł pożar. Znów przez osiem lat odbudowa i przychodzi pierwsza wojna światowa. Jeszcze można było jakoś ją przeżyć, ale w nocy z osiemnastego na dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jak wkroczyła armia tak zwana wyzwoleńcza z sierpem i młotem, to Sapiehowie musieli uciekać i już nigdy tu nie wrócić. Na tym dziedzińcu zamkowym Sowieci przez dziesięć dni i nocy palili wyposażenie zamku i wszystko to, czego Sapiehowie nie zdążyli wywieźć. Niszczyli także sarkofagi, nie oszczędzając przepięknie ozdobionej kaplicy zamkowej w Baszcie Boskiej. Wiemy już, że wraz z zakończeniem drugiej wojny światowej Sapiehowie stracili zamek krasiczyński i do tej pory nikt ze spadkobierców go nie odzyskał. Rozdział zamknięty.
Z pewnością zastanawiacie się, dlaczego znajdujemy się w Truskawcu na dzisiejszej Ukrainie. Otóż znowu musimy wrócić do Sapiehów. Pamiętajmy, że Leon Ludwik Sapieha w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku kupuje zamek w Krasiczynie. Jego syn, książę Adam Stanisław Sapieha, mądry, wpływowy, zasłużony dla Polski człowiek, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku kupuje uzdrowisko Truskawiec, funkcjonujące od pięćdziesięciu lat i zataczające swoją popularnością coraz szersze kręgi. Do tak zwanych wód garną się także nasi królowie, między innymi Stefan Batory i Zygmunt trzeci Waza, by w Naftusi szukać zdrowia. Naftusia to ta słynna woda uzdrowiskowa z Truskawca. Sapieha inwestuje w rozbudowę uzdrowiska, tworzy piękny park, który do dzisiaj cieszy oko, buduje wreszcie kolej żelazną. W wielu publikacjach można doczytać się, że kupcem kurortu był ksiądz Adam Sapieha. Są jednak różnice pomiędzy księciem a księdzem. No i w grę wchodzi jeszcze wiek kupującego. O co chodzi? Otóż wyjaśniamy, że właścicielem uzdrowiska w Truskawcu zostaje Adam Stanisław Sapieha, który w tym czasie ma trzynastoletniego syna, też o imieniu Adam, ale z dodatkiem Stefan. Tenże syn to nikt inny jak książę Niezłomny, przyszły biskup krakowski, późniejszy kardynał. To właśnie biskup Adam Stefan Sapieha w dużej mierze wpłynął na kapłańską drogę Karola Wojtyły, przyszłego papieża. I dwa słowa na temat tego pięknego kościółka katolickiego. Wybudowano go w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, później rozbudowywano, a gdy weszli Sowieci, to nie tylko popadł w głęboką ruinę, ale na oczach tamtejszych katolików profanowano tę świątynię w obrzydliwy sposób. Po rozpadzie imperium została pięknie odnowiona, głównie ze zbiórek w kościołach naszego kraju. Zarówno Kodeń, Krasiczyn, jak i Truskawiec przeszły swoją gehennę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wszystkie domy sanatoryjne okupowała Armia Czerwona, a przez niemal trzy lata stacjonowały tam niemieckie wojska. Pod koniec drugiej wojny światowej i po jej zakończeniu kuracjuszami truskawieckich sanatoriów byli żołnierze radzieccy liżące rany wojenne w zaadoptowanych szpitalach. Oczywiście Sapiehowie o swojej posiadłości też musieli zapomnieć i to szybko.
Pomnik gloryfikujący ukraińską powstańczą armię, tak zwanych banderowców. Na temat funkcji uzdrowiskowej tego kurortu nie będę się wypowiadał. Są zapewne plusy i minusy, ale długie oczekiwanie na przejściach granicznych wielu kuracjuszy doprowadza do szewskiej pasji. Dziękuję za obejrzenie tego obrazu i jeśli Wam się spodobał, to subskrybujcie lub piszcie swoje opinie w komentarzach.